Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza medytacja na sen to przyjemna wizualizacja, która pomoże Ci odciąć się od stresu mijającego dnia. Możesz praktykować ją na siedząco lub na leżąco w łóżku. Wybierz wygodną pozycję, pamiętając, by Twoje plecy były proste. Pozwól rękom i nogom spoczywać swobodnie. Delikatnie zamknij oczy. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów przez nos. To Cię uspokoi, przygotowując na nadejście snu. Oddychaj głęboko i spokojnie. Jeśli zauważysz, że Twoje myśli zaczną błądzić, nie oceniaj tego. Wróć wtedy do obserwowania swojego spokojnego oddechu. Wróć do naturalnego rytmu oddychania. Teraz wyobraź sobie, że znajdujesz się w pięknym, tropikalnym lesie. Wyobraź sobie, że idziesz wydeptaną ścieżką i obserwujesz wszystko to, co znajduje się w lesie. Zobacz soczystą zieleń liści. Zwróć uwagę na wysokie palmy. Zobacz niesamowite kolory wielkich, egzotycznych kwiatów. Zobacz latające niedaleko tropikalne motyle. Wsłuchaj się w dźwięki lasu. Usłysz śpiew ptaków i krzyki małp.
Usłysz szum drzew i fal dobiegający z oddali. Poczuj zapach oceanu. Jesteś coraz bliżej niego. Idziesz wydeptaną ścieżką i zbliżasz się do plaży. Policzmy twoje kroki, aż staniesz na piasku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poczuj ciepły piasek pod twoimi stopami. Poczuj jego chropowatą, ale przyjemną fakturę. Poczuj, jakby z każdym krokiem ten piasek masował twoje stopy, uwalniał je z napięcia. Poczuj przyjemne rozluźnienie stóp i nóg. Spaceruj po plaży, rozkoszując się tym uczuciem lekkości. Jesteś tu i teraz. Odpoczywasz. Odpoczynek jest ci potrzebny. Wsłuchaj się w odgłosy mew i innych ptaków latających wysoko nad twoją głową.
Zauważ piękne muszle rozsypane po całej plaży. Zwróć uwagę na lazurowy kolor oceanu. Zobacz, jak pięknie wyglądają fale. Te dalekie i te rozbijające się o brzeg plaży. Wsłuchaj się w głos odwiecznego oceanu. Ocean był tu wcześniej od ciebie. W porównaniu z jego bezkresem, z jego wielkością i czasem jego trwania, wszystkie twoje problemy wydają się maleńkie jak ziarenka piasku. Wejdź do wody i poczuj jej orzeźwiający chłód. Oddychaj cudownym, słonym, oceanicznym powietrzem. Zanurz dłonie w wodzie i pozwól, by oczyszczająca energia oceanu obmyła całą twoją sylwetkę.
Poczuj, jak wszystkie mięśnie Twojego ciała stopniowo uwalniają cały stres. Rozluźnij ramiona, mięśnie pleców i kark. Rozluźnij wszystkie mięśnie twarzy, zwłaszcza czoło i szczękę. Czujesz się dobrze. Czujesz się swobodnie. Nic ci nie dolega. Niczym nie musisz się martwić. Nic nie musisz robić. To czas dla ciebie. Teraz wyjdź z wody i zwróć uwagę, że słońce chyli się ku zachodowi. Zauważ cudowne kolory nieba. Niebieski, pomarańczowy, czerwony, różowy. Usiądź na znajdującym się na plaży hamaku i obserwuj ten spektakl natury. Zwróć uwagę, jak twoje ciało przyjemnie zapada się w hamaku. Zauważ, jak twoje ciało delikatnie się kołysze w prawo i w lewo, w prawo i w lewo, w prawo i w lewo. Czujesz się tak beztrosko jak małe dziecko.
Już niebawem nadejdzie sen. Twoje ciało jest gotowe do snu. Twój umysł jest gotowy do snu. Śpij spokojnie. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.